Powołani, wezwani jesteśmy do miłości, do wspólnoty z Bogiem, wspólnoty bożoludzkiej i międzyludzkiej. Obraz Boży zawarty w każdym człowieku na mocy aktu stworzenia zawiera w sobie podobieństwo do Trójcy Przenajświętszej, a Trójca jest przedziwną wspólnotą osób Ojca, Syna, Ducha Świętego, osób boskich, które chociaż odrębne, stanowią przedwieczną, niepojętą dla nas jedność. I tę jedność w pewnej mierze, o ile do tego zdolni jesteśmy z woli Bożej, możemy naśladować w życiu małżeńskim, rodzinnym, społecznym, w życiu naszych wspólnot, w życiu wspólnoty Kościoła, wspólnoty Ojczyzny, wspólnoty tej wielkiej Ojczyzny, Ojczyzny, którą jest lud Boży, lud Przymierza, lud zdążający przez doczesność ku wieczności, ku oglądaniu Boga twarzą w twarz we wspólnocie z Nim na zawsze. Pierwsze przykazanie jest przykazanie miłości Boga i bliźniego. I to przykazanie Pan Jezus rozszerza na zobowiązanie do miłowania także nieprzyjaciół. Chociaż różna i to zasadniczo jest przyjaźń od nieprzyjaźni, miłość od nienawiści, dobro od zła, światłość od ciemności, to jednak tę zdawałoby się nieprzekraczalną granicę można przekroczyć wobec ludzi, wobec nieprzyjaciół, wobec ludzi związanych ze złem. Dlaczego? Bo człowiek póki żyje, nie jest w stanie ze złem związać się tak ściśle, aby nie być zdolny do zwrócenia się ku dobru, ku zwróceniu się w stronę dobrego Boga, nie być zdolny do nawrócenia się, pojednania z Bogiem i z ludźmi. Kiedyś święta Faustyna Kowalska, apostołka Bożego Miłosierdzia, zapytała Pana Jezusa, dlaczego aniołowie zbuntowali przeciwko Bogu, od razu zostali potępieni bez możliwości przyjęcia Bożego miłosierdzia i nawrócenia się ku Bogu, potępieni na zawsze. Natomiast ludzie, nieraz trwając w ciężkich grzechach przez wiele lat swojego życia, mogą do Boga się, póki żyją, nawrócić. I Pan Jezus odpowiedział, iż aniołowie, którzy są duchami, z chwilą podjęcia decyzji, wówczas gdy poddani byli próbie, albo potwierdzili wspólnotę miłości z Bogiem na zawsze, albo w duchu pychy i nieposłuszeństwa tę wspólnotę na zawsze utracili. Natomiast człowiek jako istota duchowo-cielesna, co do natury niższy od aniołów, nie ma takiej zdolności, aby bez reszty całkowicie opowiedzieć się po stronie Boga albo przeciwko Niemu. Są różne stopnie nieprzyjaźni, nienawiści, pogardy wobec Boga, nieposłuszeństwa wobec Jego przykazań. Nigdy jednak ta nienawiść nie jest tak ostateczna i radykalna, jak to działo się w przypadku zbuntowanych przeciwko Bogu aniołów, którzy odrzucili próbę, którą poddał ich Bóg, i na zawsze stali się szatanami, aniołami co do natury całkowicie zbuntowanymi przeciwko Bogu na zawsze i dlatego znaleźli się w piekle, z którego wyjścia nie ma. Jedynie w czasie darowanej ludziom doczesności diabły mogą chwilowo piekło opuścić, gdy korzystają z zaproszenia ludzi. I wówczas przebywają na świecie, mieszkając w ludziach, w życiu wewnętrznym człowieka, także w pewnych grupach ludzi, grupach, które trudno nazwać wspólnotą, raczej one są wspólnictwem, i czynią za pomocą ludzkich narzędzi co chcą, a następnie swoje narzędzia bezpowrotnie niszczą, jeżeli człowiek nie nawróci się, póki żyje, do Boga. Podlega zniszczeniu. A tym zniszczeniem jest wieczne potępienie piekła. I czy Pan Jezus, czy Matka Najświętsza, objawiając się i głosząc nieskończone Boże miłosierdzie, zawsze ukazywali tę ostateczną możliwość odrzucenia Bożego miłosierdzia i wiecznego potępienia, gdy człowiek, trwając w złu i we wspólnictwie ze złym duchem, ostatecznie wybiera Piekło. Jako poddany sądowi usłyszy słowa: idź precz, idźcie precz ode mnie w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Czyli sprawiedliwości Bożej poddani będziemy nieuchronnie. Natomiast czas miłosierdzia trwa jako czas nam darowany. Możemy Boże miłosierdzie przyjąć z pełnym zaufaniem wobec Bożej dobroci i miłości i możemy w świetle Bożego miłosierdzia żyć, zanim poddani będziemy sądowi Boga sprawiedliwego i przez Boga usprawiedliwieni, przyjęci do wiecznej, pełnej szczęścia wspólnoty nieba. Co to więc znaczy miłować nieprzyjaciół? Nieprzyjaciół Boga i nieprzyjaciół ludzi, nieprzyjaciół Kościoła i nieprzyjaciół Ojczyzny. Ludzi, którzy czynią zło i służą złemu. To znaczy pragnąć, aby póki żyją, skorzystali z cudownego daru Bożego nieskończonego miłosierdzia. To znaczy pragnąć, aby i w nich dokonało się zwycięstwo dobra nad złem. Aby i oni stali się przyjaciółmi, choć po ludzku biorąc to na razie wydaje się nieprawdopodobne, niemożliwe, ale Bóg czyni cuda i pierwszym cudem Bożego miłosierdzia wobec złoczyńcy, człowieka ciężko grzesznego i skazanego na śmierć za swoje zbrodnie, było nawrócenie dobrego łotra na krzyżu i słowa Jezusa Chrystusa konającego na krzyżu, zwrócone do owego złoczyńcy: dziś będziesz ze mną w raju. Ów człowiek, który całe swoje życie po ludzku biorąc zmarnował, obrócił przeciwko Bogu i ludziom, ciężko grzesząc i traktując grzech jako sposób życia, w tej ostatecznej chwili swojego konania otworzył się na dar Bożego miłosierdzia i odnalazł w Jezusie Chrystusie, w Najświętszym Bożym Sercu, drogę do raju. Jeżeli to okazało się możliwe w cudowny sposób w osobie złego łotra, który stał się dobrym łotrem i tak go czcimy jako świętego w Kościele, możliwe jest też w przypadku tych, którzy wprawdzie zmierzają ku potępieniu, ale póki żyją, mogą Pojednać się z Bogiem, ludźmi, Kościołem, Ojczyzną i wejść na drogę nawrócenia ku świętości, ku zbawieniu. Ufajmy więc w nieskończoną moc Bożego miłosierdzia, zwycięstwo Bożej miłości, które dokonuje się, ilekroć człowiek działaniu Bożego miłosierdzia przemieniającemu nas poddaje się z zaufaniem. Trwa rok Bożego Miłosierdzia. Jest to znak dany nam przez Boga i przez Kościół Święty, Powszechny, Apostolski, abyśmy, uprzedzając czas zwycięskiej Bożej Sprawiedliwości, już teraz poddali się osobiście i społecznie przemieniającemu działaniu Bożego Miłosierdzia w naszej Ojczyźnie. Tylko Boże Miłosierdzie może nas uratować. W tej mszy świętej czcimy Matkę Bożą, Matkę Miłosierdzia naszej Ojczyźnie katolickiej pod wieloma tytułami, wezwaniami czczona jest i kochana Najświętsza Maryja Panna, Matka Boża. Ona po swoim wniebowzięciu w niebie została przez Trójcę Przenajświętszą ukoronowana na Królowę Nieba i Ziemi, Panią Narodów, Panią Wszechświata. A jednak zapragnęła być przyjęta i czczona jako Królowa Polskiej Korony, Królowa naszej Ojczyzny. Działo się to na początku siedemnastego stulecia, gdy Maryja swoje orędzie pełne miłości wobec Polski i Polaków przekazała jezuicie ojcu Juliuszowi Mancinellemu w Rzymie i wezwała go, aby przekazał jej orędzie Polakom i Polsce. Ojciec Juliusz nie bardzo jeszcze wiedział, gdzie są Polacy, gdzie jest Polska, ale się dowiedział i odbył pielgrzymkę do naszej ojczyzny. Zatrzymał się w Krakowie i mieszkańcom Krakowa, władcom Krakowa przedstawił to życzenie, nawet żądanie Matki Najświętszej. Krakowianie przyjęli z miłością słowa Maryi, ukoronowali ją w tej skali lokalnej, krakowskiej, na królowę Polski. Na pamiątkę tego aktu jedna z wież kościoła mariackiego w Krakowie ma koronę. Nie jest to materialnie ta sama korona, która Wtedy w siedemnastym stuleciu była tam umieszczona, ale jest to znak ten sam, który wyraża pragnienie wówczas Krakowian, a potem w skali państwa pierwszej Rzeczpospolitej, naszej ojczyzny, aby Matka Najświętsza była czczona jako królowa polskiej korony. I ten akt w postaci ślubów lwowskich dokonał się pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku przy udziale obu władz, kościelnej i państwowej, z królem Janem Kazimierzem na czele we Lwowie przed obrazem Matki Bożej Łaskawej w katedrze lwowskiej. I odtąd Najświętsza Maryja Panna jest nie tylko królową Wszechświata, ale jest również królową naszej ojczyzny w wymiarze wyboru, w wymiarze woli Polaków, wiary Polaków, miłości Polaków, w wymiarze tego hołdu, który Matce Najświętszej jest w naszej ojczyźnie składany. Czyli jest Maryja królową Wszechświata, w porządku Bożej sprawiedliwości i woli Boga w Trójcy Świętej Jedynego, a jest również królową Polski w porządku miłosierdzia i woli, wiary, miłości Polaków. Podobnie Jezus Chrystus, który jest Królem Wszechświata, z woli Boga Ojca w mocy Ducha Świętego, ukoronowany po swoim wniebowstąpieniu w niebie, czcimy Go w ostatnią niedzielę roku liturgicznego właśnie jako Króla Wszechświata, Pana nieba i ziemi. Zapragnął być uznany i czczony jako Król Polski i to swoje pragnienie wyraził w latach trzydziestych ubiegłego stulecia w przesłaniu, które skierował do sługi Bożej Rozalii Celakówny, a przez nią do Polski, do Polaków. Wezwanie maryjne siedemnastego stulecia po kilkudziesięciu latach zostało spełnione. Wiele dziesiątków lat już mija, a wezwanie Chrystusa: chcę być czczony jako Król Polski. Chcę, aby Polacy poddali się mojemu pełnemu miłości panowaniu w ojczyźnie. To wezwanie przez szereg dziesięcioleci od lat trzydziestych ubiegłego wieku jeszcze nie zostało spełnione. W jaki sposób może być spełnione? Czytamy w Piśmie Świętym Bóg jest Królem Wszechświata, ale zarazem Panem narodów. Czytamy w społecznej nauce Kościoła. W tym duchu właśnie Pius jedenasty mocą encykliki Quas Primas ustanowił święto Chrystusa Króla w ostatnią niedzielę przed uroczystością Wszystkich Świętych. W tym duchu i my możemy, modląc się, składając Bogu ofiary i wyrzeczenia wielkopostne, przyczynić się, aby wreszcie to pragnienie Jezusa Chrystusa, Matki Najświętszej wielu Polaków zostało w Polsce spełnione. Jak najrychlej dla uratowania naszej Ojczyzny wobec tych zagrożeń znanych i nie w pełni znanych, które stanowią swego rodzaju wojnę przeciwko Polsce, prowadzoną przez zdrajców wewnętrznych i przez siły zagraniczne na wschodzie, na zachodzie, a od niedawna od południa w postaci najazdu od południa tych wrogów chrześcijaństwa, którzy po jakimś okresie uśpienia mogą ruszyć do wojny i to różnej od tych wojen, które prowadzili wyznawcy islamu, już poczynając od osiemnastego stulecia, gdy ta inwazja została powstrzymana przez Karola Młota i ocalona chrystianizm europejska już wówczas w średniowieczu. Potem przecież pamiętamy z historii zwycięstwo pod Lepanto w tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku nad flotą islamu, potęgą islamu, która chciała opanować Europę chrześcijańską, zniszczyć chrześcijaństwo w Europie. Później zwycięstwo pod Wiedniem z tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Na pamiątkę obu zwycięstw zostały ustanowione wspomnienia liturgiczne imienia Maryi dwunastego września i wcześniej Matki Bożej Różańcowej siódmego października na pamiątkę zwycięstwa pod Lepanto. Otóż te zwycięstwa oznaczały, iż Europa się broni. I to odnosi zwycięstwa. Nie pozwala podporządkować się tej antychrześcijańskiej cywilizacji, która stawia sobie jako cel zniszczenie chrześcijaństwa, zniszczenie Kościoła. A dzisiaj sytuacja jest inna. Inwazja może dokonać się od wewnątrz. Siły przeciwników są coraz potężniejsze wewnątrz. Już nie europejski chrystianiztas, bo to jest w stanie rozkładu, w stanie upadku.
Ale w tych krajach i państwach, które przecież tak niedawno jeszcze były w dużej mierze katolickie, a dzisiaj wchodzą w jakiś czas apostazji, rozkładu swojej kultury, duchowej pustki. I tę duchową pustkę, tę odmowę wobec Chrystusa. Nie chcemy, aby On królował. Zajmują ci przeciwnicy, którzy owszem, też nie chcą, aby Chrystus królował jeszcze bardziej, ale zarazem mają innego władcę z piekła rodem, złego ducha. Trwa więc i społeczna, i narodowa, i państwowa, a zarazem duchowa walka. Oby przyjaźń i miłość w tej walce odniosły zwycięstwo, a przecież nie chodzi tu tylko o pokonanie ludzi, wykonawców, podwykonawców diabła, ale chodzi o zarazem i zwycięstwo nad złym duchem i w pewnej mierze, o ile to możliwe, z Bożą pomocą, pozyskanie tych funkcjonariuszy zła i złego, którzy przecież póki żyją, mogą być poddani ewangelizacji, mogą osiągnąć nawrócenie, chyba że ktoś powiada, jak to dzisiaj się często słyszy, wszystkie religie są dobre, po co nawracać? Tylko fundamentalizm jest zły, jeżeli ktoś zbyt poważnie traktuje wezwania do wiary, do moralności. O, to jest złe. Czyli nie być tak pełni przekonany co do swojej religii, tak ją trochę praktykować na pół gwizdka i wtedy będzie wszystko dobrze, wtedy będzie pokój, wtedy wszyscy ludzie się pojednają na zasadzie relatywizmu, cywilizacji relatywizmu i nihilizmu, która w tej chwili w Europie zajmuje miejsce chrześcijaństwa. Módlmy się więc o ocalenie naszej ojczyzny, poddanie Polski i Polaków, jakby ponowienie aktu poddania się władzy Matki Najświętszej Królowej Polskiej Korony i módlmy się o poddanie się społecznej, narodowej i państwowej władzy Jezusa Chrystusa, Króla, który chce królować w naszej ojczyźnie dla naszego doczesnego ocalenia. Bo zbawienie wieczne, jeżeli ktoś bardzo chce, można w najgorszych warunkach osiągnąć. W piekle na ziemi można osiągnąć niebo i tu wzorem są liczni męczennicy z łagrów, z obozów zagłady, z Auschwitz, z Kołymy, z innych Miejsc, które stały się znakiem ziemi bezbożnej i nieludzkiej, znakiem odstępstwa od Boga, ale zarazem znakiem próby dla tych, którzy i w tych najgorszych, zdawałoby się, warunkach osiągali świętość i zbawienie. A więc indywidualne zbawienie można osiągnąć właściwie w każdych warunkach doczesnych. Natomiast sprzyja temu zbawieniu, drodze ku niebu, ku świętości, ku wiecznej Ojczyźnie, stworzenie takich warunków na ziemi, aby nasza cywilizacja, kultura, nasze władze, państwa, narody poddane były władzy Jezusa Chrystusa, Króla i Matki Najświętszej Królowej. Do tego wzywa nas Bóg ustami Mojżesza w lekcji z Księgi Powtórzonego Prawa. Bóg Tobie rozkazuje wykonywać prawa, nakazy, strzeż ich pełni z całego serca i z całej duszy. Dla życia, dla ocalenia. Bóg Tobie obiecał być dla Niego ludem wybranym. Powiedział, jeżeli zachowasz Jego przykazania, wtedy On Ciebie wywyższy w czci, sławie i wspaniałości ponad wszystkie narody, które uczynił, bo sam tak powiedział. Czytamy w dzienniczku świętej Faustyny Kowalskiej słowa Jezusa. Polskę szczególnie umiłowałem, a jeżeli posłuszna będzie mojej woli, wywyższę ją w potędze i świętości, z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na moje powtórne przyjście. Taka jest wola Jezusa. Oby wola Jezusa była również wolą Polaków. A po co to nasze obiecane przez Jezusa wywyższenie, ale pod warunkiem, że będziemy posłuszni Bożej woli? Po co? Dla naszego ocalenia, ale również na znak dla innych narodów. Bo Polska może stać się miejscem, z którego wyjdzie iskra, iskra miłosierdzia, która przygotuje świat na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa, który będzie sądził żywych i umarłych w porządku zwycięskiej, ostatecznej Bożej sprawiedliwości. Wykorzystajmy więc ten czas miłosierdzia, odwołując się do Chrystusa miłosiernego Zbawiciela, Matki Najświętszej, Matki Miłosierdzia, wszystkich czcicieli Bożego Miłosierdzia, świętych i w naszej Ojczyźnie, i w dziejach Kościoła, po to, aby to zwycięskie Boże Miłosierdzie poprzedziło czas zwycięskiej Bożej Sprawiedliwości, która może oznaczać dla jednych zbawienie, dla innych potępienie. Teraz Bóg zawiesza ten swój sąd.
Po to, aby dać szansę ocalenia również tym, którzy na drogę samopotępienia, samobójstwa duchowego wkraczają ze szkodą i dla siebie, i dla innych, pośród których szerzą zło. Zło zwątpienia, zło niewiary, zło nieposłuszeństwa wobec Boga, zło niszczenia tego wspólnego dobra i duchowego, i materialnego, które Bóg Stwórca nam pozostawił, a Bóg Zbawca naprawił i naprawia. Oby tak się stało. A środkiem, który prowadzi do spełnienia i Bożych pragnień, i naszych pragnień zgodnych z wolą Bożą, jest rozważanie tajemnic życia i Matki Najświętszej, które szczególnie spełnia się w modlitwie różańcowej. Wielokrotnie Matka Najświętsza ukazuje różaniec jako narzędzie Bożego, a zarazem ludzkiego we wspólnocie z Bogiem zwycięstwa. We wszystkich krucjatach różańcowych, a liczy się ich dziesięć w historii Kościoła, Polska jest dziesiąta, węgierska dziewiąta, pierwsza dominikańska z trzynastego stulecia we Francji, gdy szerzyła się herezja albigensów zwanych katarami, którzy niszczyli Kościół rzymskokatolicki we Francji i zarazem środki te, którymi Kościół dysponował, kaznodziejskie, nie wystarczały, aby ową herezję poskromić. I wtedy Matka Najświętsza ukazała się świętemu Dominikowi, dała mu różaniec, nauczyła modlitwy różańcowej i powiedziała: za pomocą tego narzędzia pokonasz ty ze swoimi współbraćmi herezję. I tak się stało. We wszystkich kolejnych krucjatach różańcowych, jako owoce tych krucjat było zwycięstwo słabszych po stronie dobra nad silniejszymi po stronie zła. Gdy w naszej ojczyźnie, mimo dobrych przemian w ubiegłym roku, wciąż zło, połączone z siłami zagranicznymi, wydaje się silniejsze od dobra, trzeba tym ufniej sięgnąć po to niezawodne narzędzie, jakim jest różaniec, krucjata różańcowa, codzienna różańcowa modlitwa w tej intencji, aby Polska była wierna Bogu, krzyżowi, Ewangelii, aby w Polsce były spełnione śluby jasnogórskie narodu Wygłoszone uroczyście dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Częstochowie na Jasnej Górze Maksymilianowi Rzeszy Wiernych, a wcześniej włożone przez księdza prymasa Stefana kardynała Wyszyńskiego w uwięzieniu w Komańczy szesnastego maja w dniu święta Andrzeja Boboli. Rotę tych ślubów ksiądz prymas w pewnej mierze wzorował na rocie ślubów lwowskich. W ten sposób ta jedność ofiarowania Polski, poddania Polski Matce Najświętszej Jezusowi Chrystusowi z błagalnym pragnieniem, aby Polska stała się rzeczywistym Królestwem Chrystusa i Matki Najświętszej, została przez naszego proroka, sługę Bożego, księdza prymasa Wyszyńskiego wyrażona. Nawiązujemy więc do tej wspaniałej, szlachetnej polskiej tradycji. Sięgamy po różaniec, adorujemy Najświętszy Sakrament żywą wiarą w obecność Chrystusa w Eucharystii. Z dobrym udziałem, czystym sercem przy świętej ofierze Chrystusa i w ten sposób, sięgając po te niezawodne narzędzia darowane nam przez Boga, przez ręce, przez niepokalane serce Maryi, możemy osiągnąć to, czego po ludzku biorąc nie osiągniemy, bo wydaje się nieprawdopodobne i niemożliwe. Tak nam dopomóż Bóg, króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. Tworząc wspólnotę wiary, wraz z wszystkimi ochrzczonymi módlmy się w intencjach Kościoła, świata i naszej Ojczyzny.